W tym odcinku prawda miesza się z mitem, a legendy z rzeczywistością. Przedstawiam Wam kolejne pięć przerażających legend miejskich z różnych stron świata. Numer pięć. U F O w stolicy. Zaczynamy od historii z Polski, a konkretnie z nadwarszawskiego Jeziorka Czerniakowskiego. Te okolice od lat mają być miejscem wielu niewytłumaczalnych incydentów, a dokładne informacje na ten temat możemy przeczytać w artykule Aleksa Kłosia z Gazety Wyborczej z dwa tysiące siódmego roku. trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego ufolog Tadeusz J. natknął się na owalne wgłębienie o długości ponad czterech metrów i szerokości trzech. Było około zero stopni, tymczasem ziemia wyglądała na spaloną, a w oczy rzucały się niewielkie białe porosty przypominające pleśń. W ciągu godziny przy owalu było już kilku ufologów. Okazało się, że korzenie roślin do głębokości piętnastu centymetrów były całkowicie zwęglone. Nie można było jednak dopatrzyć się śladów oddziaływania ognia na ziemię. Nie znaleziono też śladów popiołu, a na środku śladu igła kompasu miała dawać odchylenie siedemnastu stopni ku wschodowi od prawidłowego kierunku. Obok znaleziono jeszcze cztery takie same wgłębienia. Na jednym ze zdjęć dokumentujących zdarzenie na niebie ufolodzy zauważyli czarny punkt, który uznali za U F O. Podobno aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego ufolodzy odwiedzali teren wypaleniska, który podobno nie zarastał roślinami. Niestety został zniszczony w trakcie budowy trasy siekierkowskiej. Nie udało mi się także znaleźć wspomnianego zdjęcia. W tym samym artykule przeczytamy, że pewien mężczyzna z synem miał widzieć nad jeziorkiem latający spodek z załogą. Czy było to spotkanie z obcą cywilizacją? A może zwykłe wymysły? Tego raczej nigdy się nie dowiemy. Numer cztery. Zabójcze karty. Tak zwane Alice Killings, czyli morderstwa Alicji, miały wydarzyć się w Japonii. Pięć niezwiązanych ze sobą osób, właścicielka restauracji, piosenkarka oraz trójka nastolatków zostało podobno zamordowanych w brutalny sposób od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące piątego roku. Morderca przy ciałach pozostawiał kartę ze słowem Alice, napisanym krwią ofiar. Nigdy nie został odnaleziony, a głównym podejrzanym był bezdomny Suzuki Yuto. Został jednak wypuszczony, gdyż w dniu morderstw widniał w rejestrach noclegowni. Wszystkie dowody wskazują, że historia ta jest zwykłą legendą, creepypastą, która zyskała sławę w internecie. Istnieje jednak prawdziwa historia mordercy, który pozostawiał karty przy swoich ofiarach. Były hiszpański żołnierz Alfredo Galan został skazany na sto czterdzieści dwa lata więzienia za zamordowanie sześciu osób oraz zranienie trzech oraz karę sześciuset dziewięciu tysięcy euro zadośćuczynienia. Przed zastrzeleniem zawsze w miły sposób witał swoje ofiary oraz prosił, by uklękły. Przy ciałach pozostawiał karty. Przed sądem wyznał, że mordował, ponieważ chciał poczuć, jak to jest kogoś zabić. Okazuje się, że rzeczywistość może być często straszniejsza niż miejskie legendy. Numer trzy. Szachmaran.
Przenosimy się na wschód do Turcji. Niezwykle stara legenda opowiada o Szachmaran, królowej węży. W zamierzchłej przeszłości pewien chłopak imieniem Jamasp wraz z przyjaciółmi miał odkryć jaskinię, w której znajdowała się studnia wypełniona miodem. Chcąc sprawdzić, co znajduje się wewnątrz, zszedł po linie, jednak utknął na dnie. Towarzysze zostawili go na pastwę losu. Zagubiony Jamasp znalazł jednak sekretne przejście i dotarł do tuneli przypominających ogród. Były wypełnione białymi wężami, ale nie były one agresywne. Doprowadziły go do groty, w której znajdowała się Szachmaran, kobieta o ciele węża. Była inteligentna i zakochała się w chłopaku, który na długie lata zamieszkał w jaskiniach. Wiele lat później przeniósł się do Tarsu, a swoją historię utrzymywał w sekrecie. Do czasu. Gdy zachorował król, wezyr ogłosił, że tylko ciało kobiety węża może go uleczyć. Jamasp został zmuszony, by opowiedzieć swoją historię. Lud znalazł Szachmaran, jednak przed śmiercią wyjawiła kochankowi sekret. Kto zje jej głowę, umrze. Kto zje ogon, zdobędzie jej wiedzę. Zły wezyr, chcąc zdobyć jej moc, skosztował głowy i zmarł. Wtedy Jamasp spróbował ogona i z nową wiedzą uleczył króla. Wiele miejsc na terenie Turcji związanych jest z tą legendą. W Adanie znajduje się zamek węży, który miał być domem Szachmaran, a w Tarsie można odwiedzić łaźnie, w których miała być zabita. Warto również dodać, że w ostatnich latach Szachmaran stała się symbolem aktywistów L G B T w Turcji. Artystka Zehra Dogan wykorzystała jej wizerunek jako symbol siły kurdyjskich kobiet. I numer dwa. Zwęglony człowiek. Historia o zwęglonym człowieku była znana już w latach sześćdziesiątych i pochodzi z Ojai Valley w Kalifornii. Wersję, którą wam przytoczę, znalazłem w magazynie Western Folklore z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Według niej w czterdziestym ósmym dolinę nawiedziły ogromne pożary, zniszczyły wiele domów, a płonący las uniemożliwił dostęp do budynków znajdujących się na wzgórzach. W jednym z nich mieszkał ojciec z synem. Niestety nie udało im się uratować domu od pożaru. W środku zginął ojciec, a syn został poważnie poparzony. Straumatyzowany tym przeżyciem i pozostawiony samemu sobie, popadł w szaleństwo. Na miejscu policja znalazła zwęglone szczątki ojca powieszone głową w dół. Od tego czasu mieszkańcy mieli widywać na wzgórzach poparzonego człowieka, który gonił przestraszonych gapiów. Policji nigdy nie udało się go schwytać. Inne wersje tej historii mówią o strażaku, który został poparzony w płomieniach, lub mężu, który nie zdołał uratować żony. Wygląda więc na to, że jest to tylko legenda. Tego typu historie mają jednak pewien bardzo negatywny efekt. Stygmatyzują osoby poparzone i warto o tym pamiętać. Numer jeden. Przerażający plac zabaw. Maple Hill Cemetery to najstarszy i największy cmentarz w Huntsville w Alabamie. Przylega do niego niewielki plac zabaw. Mieszkańcy miasta nazywają go placem zabaw martwych dzieci, jednak wiele rodzin korzysta z niego do dziś. Skąd więc pochodzi ta mroczna nazwa? Według legendy jest on nawiedzony przez dzieci zmarłe w trakcie epidemii grypy hiszpanki w tysiąc dziewięćset osiemnastym, które mają być pogrzebane nieopodal.
Wielu lokalsów twierdzi, że na miejscu widziało świetliste kule lub samodzielnie poruszające się huśtawki. Inni mówią o śpiewach lub chichotach w środku nocy. Podobnie jak w przypadku innych opowieści z tego odcinka, ta historia również ma kilka różnych wersji. Według jednej z nich plac zabaw nawiedzany jest przez duchy dzieci zamordowanych w latach sześćdziesiątych. Ich ciała miały być odnalezione właśnie tutaj. Na YouTubie znajdziemy nawet łowców duchów badających to miejsce. A wy odważylibyście się tam wybrać? I to już wszystko na dziś. Czy myślicie, że w którejś z tych legend kryje się ziarnko prawdy? A może znacie inne podobne historie? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym zachęcam Was do sprawdzenia innych odcinków oraz mojego Facebooka i Instagrama. Piona!